Tak, mam nadzieję, że to wszystko jest nieprawdą, tak jak piaskowy człowiek. Tak, teraz będziemy grać w karty z duchem.
A jak on będzie z nami niby grać?
Aby zagrać w tę grę, potrzebujemy talii kart. A. Trzy rzędy po sześć kart. Ułożę.
Najpierw musisz je dobrze potasować.
Teraz można rozkładać.
Raz, raz, raz. Dwa, dwa, dwa.
Tutaj. Już trzy.
Dwa, dwa, dwa.
Trzy już, Max.
Cztery, cztery, cztery.
Cztery, cztery, pięć, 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 sześć, sześć, sześć.
Pięć, pięć, pięć. Sześć, sześć, sześć. Co teraz?
Teraz zadajemy pytanie, na które można odpowiedzieć tak lub nie.
Następnie przesuwasz dłonią po kartach. Jeśli poczuje, jeśli poczujesz ciepło, odwracasz ją.
Serce znaczy tak, pik znaczy nie. Karo być może, a krzyż to nie wiem.
Wszystko rozumiem, zaczynajmy!
Ja pierwsza. Chcę zadać pytanie. Czy są tu duchy?
Czujesz coś?
Nie, nie ma ciepła. O, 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 ten jest bardzo ciepły.
Sama się nakręcasz.
Odwróć to. <gasps> Niesamowite, tu jest duch!
Boję się. Okazuje się, że wokół nas jest mnóstwo duchów.
Może to jeden duch. Nie zdziwiłabym się.
Może to tylko przypadek.
Tak, sprawdźmy to jeszcze raz. Zadajmy to samo pytanie.
Czy są tu duchy?
Jeśli wypadnie jeszcze jedno serce...
Tak, tu nie. Tu też nie. Znowu czuję ciepło.